Klara, spójrz, co narysowałam. O, <laughs> tak, Oliwia. Bardzo ładny obrazek. Co nie, prawda? Bardzo mi się podoba. Powieszę go. Czekaj, czekaj, może lepiej nie. Dlaczego nie? Bo ten twój obrazek to wielkie dzieło. A na ścianie ten obrazek może by wyblakł. No tak, w sumie masz rację, Klara. Czasami jesteś mądra. Czasami? Co to ma znaczyć? Czasami. Oliwia, Klara, schodźcie na dół. Jedzenie na stole. O, słyszałaś? Mama woła. Schodźmy na dół. Okej. Pycha, pycha, pycha. Ja kocham lasagne. <laughs> No to smacznego.
Dziękuję.
Dziękuję. Mamo, gdzie jest tata? Kuba i Hania. Jest z nimi u lekarza. A co, chorzy są? Na szczęście nie, są tylko na szczepieniu. A po szczepieniu idzie z nimi na spacer. A, dlatego ich nie ma. Dziewczynki, a co wy na to, że my w tym czasie pójdziemy przybory szkolne kupić? Rok szkolny się powoli zaczyna. Tak, możemy iść. Potrzebne mi jest parę nowych rzeczy. A mi piórnik się zepsuł, a mój jest brudny. No to proponuję, idziemy od razu. Tak, dobrze, mamo. Połknij lasagne i w drogę. A więc dziewczynki, tu mam listę, w której zanotowane są wszystkie potrzebne przybory. I musimy o wszystkim pamiętać. No więc dziewczynki, jesteśmy. Wezmę dużą torbę zakupową i zaczynamy szukać waszych przyborów. O, mamo, spójrz, tu są właśnie piórniki. Ja potrzebuję nowy. To tak jak ja. Mi napój z pióra się rozlał i tego się już domyć nie da. A mój piórnik jest zepsuty. No jej, no dobrze, wybierzcie sobie nowy piórnik. Mi się podoba ten z tym serduszkiem. Tak, ładny, a tobie jaki się podoba, Klara? Nie wiem, ten z tą tęczą jest fajny, ale do końca nie jestem. A może ten? Lepiej nie, nie pasuje do mojego tornistra. Jednak ten z tą tęczą wezmę. Obydwa piórniki są bardzo ładne. Jak je chcecie, to je kupię. Tak, ja bym bardzo chciała. Ja też. Dobrze, włóżcie do torby.
Potrzebne wam są dwa zeszyty na notatki.
Już widzę, tu są.
Zobaczmy.
Ja chcę No nie, ja ten chciałam.
ten.
Ja wzięłam go pierwsza. Ale nie należy do ciebie, tylko do tego sklepu.
Dzieci, przestańcie się kłócić. Przecież to tylko notatnik. Oliwia, jest tu jeszcze tyle fajnych innych.
No ale ja chciałam dokładnie ten.
Obejrzyj proszę najpierw te inne. Na pewno ci się któryś spodoba.
No dobrze. Tego nie chcę, jest zbyt kolorowy. Ten jest całkiem ładny, ale też nie chcę. Ten zbyt ciemny, ten zbyt nudny.
A, ale ten jest ładny.
Tak, ja chcę ten. Jest dużo ładniejszy od twojego, Klara.
To kwestia gustu. No proszę, włóżcie te notatniki do torby i szukamy dalej. I proszę się nie kłócić.
Tak, tak.
A tu są bidony i śniadaniówki. Nowy lunchbox nie jest wam potrzebny, ale może nowy bidon?
Tak, mój przecieka. A mój się źle odkręca.
No tak, dlatego potrzebne są wam nowe. O, może te.
Podoba mi się. Może być.
Kupujemy?
Tak, czemu nie? Są fajne, kupujemy.
Do torby. Czekajcie, zerknę na listę. Zeszytów mamy w domu wystarczająco. Brakuje nam jeszcze kleju i gumki do ołówka.
Są z tyłu, widziałam.
Okej, chodźmy wybrać. Dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę 225 zł. Płacę kartą. Oczywiście, proszę bardzo, tu. Dziękuję bardzo i miłego dnia życzę. Do widzenia. Parę dni później.
Klara, nasze plecaki są spakowane. Mamy wszystko, co było nam potrzebne. Nawet nowe piórniki. Wiesz, jestem już trochę podekscytowana. Mam nadzieję, że pani Lato będzie dalej naszą panią wychowawczynią. Ja też. Ona jest najlepszą nauczycielką na świecie. Masz rację.
Oliwia, Klara, chcieliśmy wam dobranoc powiedzieć. Najwyższa pora, żeby do łóżka iść. Pierwszego dnia szkoły nie chcecie przecież zaspać.
Absolutnie, nie możemy zaspać.
No to do łóżka.
No dobrze, kładziemy się spać.
Dobranoc, Oliwia. Śpij dobrze i słodkich snów. Dobranoc, skarbie.
Dobranoc.
Dobranoc, Klara, skarbie. Dobrych snów, dobranoc.
Dobranoc.
Następnego ranka.
Hej ludzie! Dzisiaj mamy nasz pierwszy dzień szkoły po wakacjach. Idziemy do drugiej klasy. Dokładnie. Jak widzicie, już wstałyśmy i ubrałyśmy się. Najpierw idziemy do łazienki, a potem jest śniadanie. Rodzice już oznajmili, że będzie coś pysznego. Już mi w brzuchu burczy, ale najpierw szybko do łazienki. Tak, chodź. Nasze szczoteczki do zębów już mamy. Jeszcze tylko pasta. Jestem gotowa. Szczoteczkę umyć i wypłukać. A teraz na dół na śniadanie. No tak.
Ja i mama zrobiliśmy wam wasze ulubione naleśniki.
Wow! Najładniejsze, jakie kiedykolwiek zrobiliście. Tak, wyglądają tak bardzo smacznie.
No to smacznego, dziewczynki. Smacznego.
Mniam, mniam. To było mega pyszne. Tak.
Cieszę się bardzo. Dzisiaj tato was zaprowadzi do szkoły. Życzę wam miłego pierwszego dnia.
Dziękujemy.
A teraz idźcie szybko po wasze plecaki. Musicie jeszcze bidon i śniadaniówkę spakować, a potem buty ubrać i marsz.
Tak.
Dziewczynki, proszę bardzo, i jeszcze wasze butelki z wodą.
Dziękuję.
Jeszcze raz życzę wam cudownego pierwszego dnia w drugiej klasie.
Dziękuję, mamusiu.
Tata was zawiezie, a ja was odbiorę.
Okej, pa, mamusiu. Pa, pa.
Pa, moje kochane. Hop, hop, dziewczynki.
Tak. Cześć wam. Hej. O, cześć, jak fajnie, że jesteście. Cześć. Ach, jaka szkoda, że wakacje już się skończyły. Mam nadzieję, że pani Lato dalej jest naszą wychowawczynią. No właśnie, ja też. My też mamy nadzieję. Wszyscy już są, czy kogoś brakuje, bo zaraz będzie dzwonek. Nancy brakuje. Tak, a ja jestem dzisiaj punktualnie. <laughs> No to chyba dzisiaj wielki wyjątek. No cóż, punktualność nie jest moim priorytetem. <laughs> Tak, Nele, wiemy.
Dzień dobry, dzieci. Wchodzimy do klasy.
Pani Lato, pani jest dalej naszą wychowawczynią?
Ależ oczywiście, w tym roku nie będzie zmiany wychowawcy.
Jak fajnie! Hurra! Pół na szczęście!
Ja też się cieszę, moi drodzy. No ale teraz chodźcie do klasy.
Hej ludzie, dzień dobry pani Lato!
O ciebie też witam, Nancy. No i zdążyłaś dzisiaj. <laughs> Jeszcze nie jesteśmy w klasie.
O, ale ulga, tak szybko biegłam.
Tak, wiemy, wiemy, Nancy. A więc dzieci, bardzo się cieszę, że was wszystkich znowu widzę. Mam nadzieję, że spędziliście fajne i zdrowe wakacje.
W przeciągu lekcji opowiecie, co robiliście, czy gdzieś byliście i gdzie byliście. Ale najpierw zajmiemy się sprawami organizacyjnymi. Nowy rok szkolny znaczy nowy plan lekcji. Za chwilę go wam rozdam. Chwila, mam nadzieję, że tym razem nie będzie żadnych problemów. O, doskonale. I tu widzicie wasz plan lekcji.
O, poniedziałek zaczynamy od polskiego. Pierwsza lekcja to z panią, prawda?
Dokładnie.
O, i od razu na drugiej lekcji matma? Ale też z panią, prawda?
Nie, matematykę będziecie z panią Sraką mieli.
Pani Sraka? Kto to jest?
Jest nowa w tej szkole, ale ma wielkie doświadczenie.
Mam nadzieję, że będzie miła. No, ja też.
Na pewno jest miła.
Ojej, już to samo nazwisko za miło nie brzmi. Sraka. Mam nadzieję, że to nie jest taka stara, wredna nauczycielka. Ja też mam nadzieję. Nie ma co się zastanawiać, po przerwie ją poznamy.
Godzina później po przerwie.
A więc dzień dobry, nazywam się Sraka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To, co ja tu widzę, już mi się nie podoba. Taki porządek miejsc to tylko was rozprasza. Ale my tak już od dawna siedzimy. No właśnie, tak pani Lato nas posadziła i pozwala.
Możliwe, ale ja nie jestem pani Lato,
tylko pani Sraka i to moja lekcja.
Ja decyduję, że na mojej lekcji się przesiadacie. A więc ja słyszałam, że w tej klasie są siostry.
Tak, my jesteśmy bliźniaczkami dwujajowymi.
<laughs> Że szkoła na to w ogóle pozwala? Kto pozwolił, że chodzicie do tej samej klasy?
Pani dyrektor pozwoliła. Tak jest już od początku.
Gdybym ja była dyrektorką, nie pozwoliłabym na to. Rodzeństwo nie powinno do tej samej klasy chodzić. No cóż, przynajmniej teraz rozsadzę was daleko od siebie.
Dlaczego jesteśmy siostrami? Już od urodzenia wszystko razem robimy. Tak. To niesprawiedliwe.
Na szczęście to ja decyduję i doskonale wiem, co w takiej sytuacji jest najlepsze. Poza tym szczycę się wielkim doświadczeniem. Dobrze, przesiadamy się. A więc ty usiądziesz tu, a ty tu. Ty siadasz tu, a ty tu. Ty usiądziesz najlepiej tu, a ty tam. No proszę, przesiadamy się. I od razu lepiej. Doskonale możemy zaczynać lekcję.
A pani nie chce wiedzieć, jak my się nazywamy?
Nie mam takiej potrzeby, ale mam inną potrzebę. Rozdam testy, które rozwiążecie. Muszę wasz poziom sprawdzić.
Co? Test na pierwszej lekcji? Nie wolno pisać testu na pierwszej lekcji. Poza tym dopiero w drugiej klasie jesteśmy.
Kochani, to moja lekcja i moje zasady.
Proszę bardzo, jeszcze ty. Macie 10 minut i kartkówka oddana. Godzina później.
Ludzie, znajdujemy się w nadzwyczajnej kryzysowej sytuacji. Ta pani Sraka to koszmar. Tak, tak, ona jest straszna. Zrobiła nam test od razu na pierwszej lekcji. Był taki ciężki. Połowy nawet nie tknęłam. Było za mało czasu. Ona jest okropna. Tak, jak ona się nazywa? Sroka? Sraka? Mamy z nią jeszcze inne lekcje oprócz matmy.
Lepiej by się żmija mogła nazywać. Mam nadzieję, że tylko matmę z nią mamy.
O Boże, jak ten rok się zaczął! Musimy pani Lato powiedzieć. Jaka głupia jest ta żmisro, sraka. Pani Lato nam na pewno w to nie uwierzy.
Też tak myślę.
No to co mamy zrobić? Może odczekać cierpliwie? Może się zmieni. O, to by był cud. Przesadziła nas. Co za okrucieństwo. Byliśmy cicho. W ogóle nie przeszkadzaliśmy. To niesprawiedliwe. To jest brutalne. Oj, z nią chyba nie będzie wesoło.